Dzień dobry, dziś jesteśmy w miejscowości Zambski Kościelne. Postanowiliśmy odwiedzić klienta, któremu kilka lat temu, jeśli dobrze pamiętam, 5, wybudowaliśmy pierwszy domek OSA. No, ponieważ jakby nasza wizyta była spontaniczna, możemy Wam go pokazać z zewnątrz, ale zapraszam, jest to na pewno ciekawy domek do pokazania. Jak widzicie, domek jest z przedsionkiem, przez który wchodzimy do domu. Wyposażony jest w taras z częścią zadaszoną i z częścią niezadaszoną. Zadbaliśmy o to, aby podłoga domu była wysoko nad ziemią, tak aby było w nim zawsze sucho i ciepło. Jak widzicie, mimo upływu lat wszystko jest w najlepszym porządku. Możemy przejść na taras niezadaszony. Jesteśmy na tarasie. Jak widzicie, jest sporo miejsca, by postawić ławkę, można się opalać, poczytać książkę. Mimo upływu czasu elewacja jest w dobrym stanie. No, można by zasugerować panu Jarkowi malowanie, żeby ją lekko odświeżyć. Natomiast nic nie cieknie, wszystko jest w porządku. Klient bez problemu zgodził się na to, żebyśmy nakręcili sobie tutaj krótki film i zrobili parę zdjęć. Drzwi, które tam widzicie, prowadzą do salonu. Zejdziemy teraz schodami. Jak widzicie, domek jest nie za duży, nie za mały, akurat aby swobodnie można było w nim mieszkać. Tutaj widzimy okno do kuchni, łazienki. No i z powrotem wracamy do naszego tarasu, gdzie widać wejście po prostu do domu przez przedsionek. Jak widzicie, on ma również okno dachowe z działającą sprawnie wentylację i z klientem po wielu latach jesteśmy nadal w bardzo dobrych relacjach. Jeśli chcecie tak móc cieszyć się domem tak jak pan Jarek z żoną, jeśli chcecie mieć ładny dom, w którym nic nie trzeba robić przez wiele lat, wybudować go szybko, kompleksowo, zdrowo, zapraszamy do współpracy. Odwiedźcie nas w biurze, piszcie, dzwońcie. Do zobaczenia. Zapraszamy do współpracy.